Witam, nazywam się Jakub Skrzypczak. Znajdujemy się w Wielkopolsce, powiat gostyński, gmina Borek Wielkopolski. Za mną znajduje się Zetor 8245, rocznik 94, w moim posiadaniu od 2005 roku. Ciągnik wykorzystywany jest do głównych ciężkich prac polowych. Głównie wykonuje orkę, uprawę, siewy. Współpracuje również z prasą zwijającą, warfami oraz przyczepą zbierającą kronę. Lubię ten ciągnik za design, prostotę, łatwy dostęp do części oraz wysoką masę w stosunku do mocy. Czy obciążenie jest tak naprawdę zrobione tylko jesień, wiosna? Do transportu nawet używamy 255. Dwie autosanki se spokojnie pociągnie, a transport to jest taki, wiesz, po drodze, nie? No ewentualnie jak faktycznie jest coś do przetransportowania, to faktycznie zdejmuję. No ale transport i tak jest najczęściej latem, a latem, na lato i tak je zdejmuję, bo wtedy ani nie sieję, ani nie orze, więc obciążniki mu nie są potrzebne. A tu łącznie jest jakieś 500 kg, jak liczyłem na przodzie, z tymi na dole, nie? Nie lubię go za luzy na przedniej osi, kiepską instalację elektryczną, brak klimatyzacji w kabinie oraz nieszczelny tylny podnośnik, który opada po zgaszeniu silnika. Ale są to wszystko małe, drobne wady, które mogę w przyszłości wyeliminować. Z ciekawszych historii, które mieliśmy z tym ciągnikiem, to jest w ogóle historia, jak ten traktor do nas trafił. Kiedy byliśmy go oglądać w 2005 roku, był luty, zima, mój wuja był się nim przejechać. Okazało się, że przy zamykaniu tylnej szyby szyba pękła. Mój ojciec, żeby nie dawać kasy na zaliczkę, wziął po prostu cały traktor. Zetor 8245 to mój ciągnik.